TV Niebiescy, telewizja kibiców Ruchu Chorzów. Chorzów.
Gorycz pierwszej ligowej porażki w tym sezonie. Tak ogólnie zapytam, czego zabrakło, by tutaj we Wrocławiu osiągnąć lepszy wynik?
Myślę, że zabrakło bramki. No, w przerwie powiedziałem, że może być tak, że drużyna, która pierwsza strzeli bramkę, to wygra ten mecz. I tak się stało. Mimo tego, że wydaje mi się, że w drugiej połowie to my zaczęliśmy lepiej grać, my troszkę dominowaliśmy na tym boisku. Aczkolwiek no, Ślęza strzeliła bramkę, no i po bramce już było dużo nerwowości i ta gra się nie kleiła. Pod kątem pierwszej połowy no to Ślęza na pewno lepiej rozpoczęła ten mecz, miała od razu dwie bardzo dobre sytuacje, Tomek je wybronił, ale później też no, im dłużej graliśmy, tym mieliśmy tą przewagę i zabrakło takiej kropki nad i pod kątem bramki, żebyśmy strzelili bramkę, czy w pierwszej, czy w drugiej połowie.
Właśnie tej skuteczności zabrakło, właśnie mówimy o pierwszej połowie, bo były sytuacje, były strzały, ale albo trafialiśmy w bramkarza, albo obok bramki.
Tak, dokładnie. Myślę, że będziemy jeszcze na wideo później oglądać. W drugiej połowie tak z meczu na gorąco to wydaje mi się, że no Wincierz miał bardzo dobrą sytuację, żeby strzelić bramkę, też taka kontrowersyjna, którą też mocno tam dyskutowaliśmy na ławce. Sytuacja, gdy Ocik strzelił z głowy, a zawodnik Ślęzy dostał w rękę. Sędzia powiedział, że to było naturalne ułożenie, aczkolwiek no, jeśli piłka leci do bramki, a zawodnik ją blokuje, no to wyraźnie jest przepis, że musi być rzut karny. No, jeśli tak nie było, no to wiadomo, sędzia się wybronił. Jeśli było inaczej, no to też wydaje mi się, że mógłby być dla nas podyktowany rzut karny.
Ostatnie dwa spotkania no, nie kończyły się tak, jakbyśmy sobie tego życzyli. Teraz ta dłuższa trochę przerwa, bo mecz z Zagłębiem przełożony. Przyda się ta przerwa dłuższa?
Tak, na pewno się przyda, bo teraz pod kątem zeszłego meczu już mieliśmy problemy zdrowotne. W tym meczu nie zagrał jeszcze Fosa. Fosa nie zagrał ani minuty. Mario też mało trenował w tygodniu. Ecik trenował, ale też tam narzekał na drobny uraz, więc wiadomo, jeśli tych meczy jest tak dużo, musimy rotować tymi zawodnikami, a teoretycznie no też no, jak wypadły te osoby takie, można powiedzieć, ofensywne, to też nie mieliśmy za bardzo kogo wpuścić tam do przodu.
Ale jakiś wielkiego rozpamiętywania tej porażki nie będzie, no trzeba iść do przodu.
No tak, wiadomo, no, aczkolwiek no, myślę, że mecz był taki bardzo wyrównany i myślę, że gdyby był remis, to podalibyśmy sobie ręce, a tak jak mówię, powiedziałem w szatni, że która drużyna strzeli bramkę, to najprawdopodobniej wygra ten mecz. Ślęza strzeliła i wygrała.